Wizualizacja o wyzdrowieniu. Przyjmij proszę wygodną pozycję, umieszczając ręce lekko na udach, z dłońmi skierowanymi do góry. Zamknij oczy. W tej chwili wejdź do swego wnętrza, do tego miejsca wewnętrznej ciszy, gdzie doświadczamy połączenia z wyższym ja. Puść wszystkie myśli. Zacznij obserwować swój oddech, wdech i wydech. Z każdym wdechem i wydechem pozwól sobie coraz bardziej się rozluźniać, czuć się bardziej wygodnie, bardziej w spokoju. Wyobraź sobie swoją chorobę w jej rzeczywistej lub symbolicznej postaci. Pamiętaj, że nowotwór składa się ze słabych, niedojrzałych, zaburzonych komórek. Jeśli jesteś w trakcie lub po leczeniu, wyobraź sobie, jak to na ciebie działa. Jeśli jest to radioterapia, wyobraź sobie miliardy cząsteczek o ogromnej energii powodujące rozpad guza.
Pamiętaj, że zdrowe komórki uchronią się przed tą energią, natomiast komórki raka, niedojrzałe i słabe, ulegną całkowitemu zniszczeniu. Jeżeli jest to chemioterapia, wyobraź sobie, jak lek dopływa do nowotworu naczyniami krwionośnymi, jak komórki raka go pochłaniają, obumierają i razem z tym środkiem są wydalane. Zdrowe komórki potrafią się przed tym obronić. Wyobraź sobie, jak potężna armia walecznych i żarłocznych białych krwinek lokalizuje i niszczy nieprawidłowe komórki. Leukocyty mają dostęp do każdego fragmentu twojego ciała. Komórki nowotworu nie mogą się przed nimi ani schować, ani obronić. Wyobraź sobie, jak guz się zmniejsza, a choroba ustępuje. Zobacz, jak resztki obumarłych komórek nowotworu wydalane są przez wątrobę z żółcią i następnie z kałem oraz przez nerki z moczem. To jest twój cel, do którego dążysz. Rozstrzygnięcie, którego pragniesz. Wyobrażaj sobie, jak guz robi się coraz mniejszy i mniejszy, aż w końcu zupełnie znika.
Jeśli doświadczasz jakiegoś bólu, wyobraź sobie, jak białe krwinki dopływają w to miejsce, okolica robi się cieplejsza, możesz tam poczuć mrowienie. Ból zmniejsza się z każdym twoim oddechem, aż wreszcie zupełnie znika. Wyobraź sobie teraz całą swoją postać. Zbadaj w wyobraźni wszystkie części swego ciała. Głowę, szyję, klatkę piersiową, brzuch i kończyny. Gdy odczujesz gdziekolwiek odejście od równowagi, skoncentruj się na tym fragmencie, żeby pozostawić obraz zdrowia i harmonii. Nie spiesz się. Skoryguj wszystko, co wymaga naprawy. Bądź w spokoju i odprężeniu. Zaufaj naturalnym, uzdrawiającym procesom zachodzącym w twoim ciele. Zobacz siebie w pełni zdrowia. Poświęć chwilę na osiągnięcie wyraźnego obrazu.
Spójrz teraz na siebie z zewnątrz. Jesteś w pełni zdrowia i zadowolenia. Jesteś w przepełnieniu dobrą energią. Masz w sobie dużo chęci do działania, jak i do życia. Zobacz siebie w otoczeniu swoich bliskich, w miłości i szczęściu. Zastanów się, co jest w twoim życiu najważniejsze. Nie spiesz się.
Pozostań przez chwilę w pełnym odprężeniu, zadowoleniu i szczęściu. Nie myśl o niczym. Poczuj swoje ciało świadomie, wsłuchaj się w nie. Ciesz się swoim oddechem i biciem swego serca. To dzięki nim żyjesz. Każdy oddech i każde uderzenie twojego serca dodaje ci sił i energii. Zastanów się teraz nad drobnymi rzeczami czy zajęciami, które sprawiają ci przyjemność. Może to być widok zachodu słońca, dźwięki natury dochodzące z lasu, lektura ulubionej książki lub cokolwiek innego, co powoduje uśmiech na twej twarzy. Zrób po tym ćwiczeniu listę własnych, osobistych przyjemności i powieś w widocznym miejscu. Realizuj jak najwięcej pozycji z tej listy każdego dnia. Poświęć swój czas na powracanie do zdrowia i budowanie radosnej, spełnionej rzeczywistości.
Proszę, wróć ze świadomością z powrotem do swojego ciała. Daj sobie chwilę na odpoczynek, robiąc głębokie i powolne wdechy i wydechy. Kiedy poczujesz się w gotowości, łagodnie otwórz oczy.